Witam kochani, bliźnięta, waga, wodnik. Bliźnięta, waga i wodnik. Zaczynamy od bliźniąt. Jakie energie na przyszły tydzień? Czym spowodowane? I co tutaj się może wydarzyć? A bliźniak idzie do nowej pracy. Jest to spowodowane tym, że jeżeli jesteście kobietą, to byłyście w domu, tak? Zajmowałyście się domem i rodziną. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, no to chcecie jakby zadbać, tak? O ten dom i przede wszystkim o matkę. Tutaj się pokazuje, że musicie zadbać jakby o żonę, matkę swoich dzieci, kobietę. Idziecie do nowej pracy. Powiem Wam szczerze tak, bo tutaj tak naprawdę się pokazuje, że mieliście bardzo dużo mocy i Wy w ogóle robiliście coś fajnego dosyć w życiu, co miało Wam dać, no naprawdę, kurczę, mm, finanse i zadowolenie. Tu się okazuje, że ta moc tak naprawdę hmm, została zakończona sprawiedliwością. Coś jakby oceniliście jakąś sytuację, hmm, tak jakbyście walczyli w ogóle, hmm, żeby, nie wiem, w poprzedniej pracy na przykład, żeby Wam było dobrze, żeby się sprawdzić, a tu się okazuje, że nie bylibyście w stanie, że tak powiem, sprostać oczekiwaniom najprawdopodobniej. Tu się pokazuje sprawiedliwość i to ta sytuacja cała, jakby walczyliście tutaj, tak? Mieliście dużo chęci, odwagi, siły, a tu się okazuje, że kurczę, zakończyło się to sprawiedliwością, czyli jakby nie wiem, czy odeszliście. Tutaj pokazuje się, że odpoczywacie, jesteście wymęczeni całą tą sytuacją, która była tutaj wcześniej, jakby zakończyliście jakąś współpracę. Może tutaj były jakieś sytuacje sądowe na przykład, które was wymęczyły, tak, leżycie schorowani, tacy, wiecie co, wymęczeni sytuacją na tyle, że chcecie się od tego wszystkiego odizolować. Tutaj karty następne mówią o tym, że o, jest bardzo dużo działania, pojawia się mężczyzna, który zarządza ludźmi, w ogóle mężczyzna taki, który podoba się kobietom, pojawia się tutaj, przy nim jest wieża, tak jakbyście musieli zmienić, wiecie co, tok myślenia. W ogóle tak się pokazuje, jakbyście tu mieli jeszcze po tej jakby chorobie, po tym wyczerpaniu, chcieli jeszcze zawalczyć. Tu się pokazuje w ogóle mężczyzna, który zarządza ludźmi i przy tym mężczyźnie jest wieża, coś jakby gruchnęło co spowodowało, że musieliście zmienić tok myślenia i wy generalnie już macie plan na przyszłość, wiecie? Coś tutaj się gruchnęło i okazuje się, że wy już nie dostrzegacie tego, co jest przy was i w czym jesteście, bo wy macie plan na przyszłość. Dlaczego mamy tą moc? Zobaczmy. No były wiadomości tutaj, dużo komunikacji z powodu braku finansów. Chcieliście zawalczyć, tak, bo tu się pokazuje, że jakby poderwaliście się do życia jak Feniks z popiołów wstaliście, a tutaj e, niestety mm, jakby nie sprostaliście, jakbyście, wiecie co, nie dali rady, bo oczekiwania były zbyt wielkie. Przy tym jest sprawiedliwość. Dlaczego? Bo walka była trudna, bo czekaliście cierpliwie, aż coś się tutaj w ogóle wyklaruje. Jeżeli tutaj chodziłoby na przykład o jakieś relacje, no to mieliście bardzo dużo cierpliwości i chcieliście jeszcze zawalczyć, tak? Wcześniej, ale tutaj ta walka była bardzo trudna, wiecie, żeby coś uzyskać. I skończyło to się sprawiedliwością, czyli tak na, naprawdę sprawiedliwości stało się zadość. To jakaś sytuacja się ciągnęła jakby za wami, jeżeli chodzi o tą sprawiedliwość. I tutaj w ogóle są sądy, sądy, wyroki i tak dalej. No i leżycie tutaj ym, tak naprawdę umęczeni, bo jesteście skołowani na płaszczyźnie umysłu. Miała być równowaga w braniu i dawaniu. Skończyło się to tak naprawdę w braniu i dawaniu, czyli mieliście wskoczyć jakby na lepszy poziom finansowy, tutaj miały być awanse, prezenty być może, a okazuje się, że leżycie umęczeni i macie wszystkiego dosyć. No ale pojawia się ten rycerz buław później, który o, jakby podnosicie się, wiecie co, tutaj jakby uczycie się nowych rzeczy, tak, ten rycerz buław to jest olbrzymie działanie, ogień taki, to, to jest spowodowane tym, że tutaj jakieś kursy i szkolenia były, słuchajcie, swoją mądrością życiową się zaczęliście kierować, stwierdziliście, że będziecie kreować to swoje życie, że jednak chcecie czegoś innego, będziecie się uczyć. To zawsze bardzo, słuchajcie, tutaj pokazuje no, dużą kreację własnego życia, że my chcemy, mimo wszystko się nie poddajemy i chcemy zawalczyć. To jest mnóstwo energii w przyszłym tygodniu, naprawdę działania. Przy tym pokazuje się ten mężczyzna, który zarządza e, ludźmi, no ale tutaj się pokazuje, że tu jest jakby walka o tego mężczyznę, wiecie, on się tutaj pojawia w waszym życiu przy tym działaniu, dlatego że no tu jest, pokazuje się miłość i, i, i walka za wszelką cenę o tą miłość. Bo ta szóstka buław mówi, no ty walczysz za wszelką cenę, tylko żebyś po drodze nie stał się, czy nie stała się skałą, tak, że, że ta walka mm, nie będzie warta tego wysiłku, który w to wkładasz. To jest przy wielkiej miłości, tak, pojawia się, dlatego pojawia się ten mężczyzna, który zarządza ludźmi. Ale coś tutaj się wydarzyło, że przyszła ta wieża. Wzięliście za, na siebie zbyt wiele, tak? Wieża pojawia się dlatego, musicie zmienić swoje, swój tok myślenia przy tym mężczyźnie, ponieważ przeżyliście tu przy tym mężczyźnie najprawdopodobniej, przeżywacie porażkę i wzięliście zbyt wiele na siebie. Tak się tutaj pokazuje, słuchajcie.
Niestety. Wieża i ten moment tutaj, wiecie, jest bardzo trudny, dlatego że przychodzą najprawdopodobniej wiadomości. Miało coś iść w dobrym kierunku dla Was. Okazało się, że przyszła jakaś wiadomość, wydarzenie, które spowodowały, że no niestety nie zadziało się to, a wręcz zadziały się takie rzeczy, które właśnie musiały, zmieniły Wasz tok myślenia, że już Wy idziecie w innym kierunku jakby. I to się wiązało tutaj wcześniej jakby z jakąś taką porażką, z tym, że wzięliście zbyt wiele na siebie, obciążeń różnego rodzaju. Tutaj się pokazuje w tej karcie również, że czasami jeżeli jesteśmy z kimś w związku, to jesteśmy bardzo umęczeni tą osobą, ona nas denerwuje. Mamy po prostu tej drugiej osoby dosyć, przy tym tutaj jest klęska i porażka. No przychodzi ta wieża, tak, w przyszłym tygodniu, która powoduje, że musicie zmienić um, swój punkt widzenia na jakiś temat. Ale wy macie tutaj plan i nie dostrzegacie już tak naprawdę z końcówką tygodnia, nie dostrzegacie tego, co jest przy was, bo wy macie swój własny plan. I to tutaj jest tak, no powiem wam szczerze, że jeżeli jesteście kobietą, tutaj bardzo fajnie nakreśliłyście komuś, co, co wam leżało na wątrobie, powiedziałyście, dokonałyście wyboru, bo tutaj się pokazuje, że ja sama wybrałam ścieżkę, miałam do wyboru dwie ścieżki w życiu i tą ścieżkę sobie wybrałam sama, powiedziałam przy tym, co mam do powiedzenia. I wy się nie martwicie, nie przejmujecie tym, tym, gdzie jesteście w tej chwili, dlatego że wy macie w ogóle plan na swoje życie, patrzycie gdzieś w przyszłość, nie dostrzegacie już tego, co się wydarzyło. Nie ma tutaj, wiecie co, żadnych dramatów, złamanego serca, takich rzeczy. Jaka jest rada dla bliźniaka na przyszły tydzień? Że coś, w co wejdziecie, słuchajcie, tu się pokazują bardzo fajne plany długoterminowe. Jeżeli się pojawi taki fajny plan długoterminowy na zarabianie pieniędzy, że trzeba będzie na przykład zainwestować coś, poświęcić czas, zainwestować jakieś pieniądze, to wejdźcie w to, dlatego że dzięki temu wejdziecie na koło fortuny i tu się pokazuje uśmiech losu, fart właśnie, że jeżeli wcześniej było źle, to teraz się jakby los dla Was odmieni i będzie bardzo dobrze, bo to jest bardzo dużo szczęścia i farta takiego, wiecie, i przychodzą pieniądze i dzięki temu wchodzimy, że tak powiem, na to koło fortuny, nasz los się odmienia. Waga. Jaka energia dla wagi na przyszły tydzień? Czym spowodowana? I co się wydarzy?
A tu mi chciały wejść dwie i niech sobie leżą. Co dla wagi? No kurczę, pokazujecie się tutaj, jeżeli jesteście kobietą w królowej kielichów, to znaczy kobieta, która zajmuje się domem, dziećmi, rodziną, spędza nawet czas w domu z jakiegoś powodu. To jest spowodowane jakąś waszą mocą, siłą i tak jakbyście mieli moc, siłę i w ogóle wenę twórczą, żeby, nie wiem, zaopiekować się wszystkimi dookoła. Być może spędzacie ferie z dziećmi, tak sobie teraz pomyślałam, bo przecież to okres ferii jest, tak? No i zobaczmy, co dla wagi. A waga, oj kurczę, hmm, tutaj było jakieś mataczenie, byliście skołowani tak naprawdę, w głowie mieliście różne myśli, trochę byliście więźniem tych myśli, tak, bo mieliście mętlik. Tutaj było jakieś mataczenie najprawdopodobniej, ktoś próbował kombinować, tu jakieś sprawy sądowe się, słuchajcie, pojawiają, wyroki, wnioski i tak dalej. Tutaj ktoś jakby mataczył przy tym wszystkim. No i <clears throat> po tych wyrokach sądowych pojawiają się wiadomości. Wy macie dzięki tym wiadomościom fajny plan, jakiś taki długoterminowy na swoje życie gdzieś tam. Nie macie tylko pieniędzy, tu się pokazuje, na dzień dzisiejszy, żeby to zrealizować, ale idziecie po zwycięstwo, słuchajcie, i będziecie tutaj walczyć, tak? Będziecie czekać cierpliwie, być może z powodu tego braku finansów wy będziecie czekać cierpliwie, ale tak naprawdę wy zawalczycie tutaj i to bardzo. Zobaczmy, dlaczego wy macie tutaj skołowany ten umysł w przyszłym tygodniu. Hmm. Bo kurczę, chcecie tak naprawdę zawalczyć o coś fajnego. Tutaj się pokazuje, że chcecie, chcieliście zawalczyć o coś fajnego, staraliście się kierować swoją mądrością, ale tutaj jakby coś, ta karta tutaj tego mataczenia, kombinowania przy was, że ktoś was próbował jakby, wiecie co, omotać, powodowała, że wy mieliście tutaj taki, hmm, taką, taki, nie wiem, kołowrotek myśli, że tak powiem. Dlaczego te, ten mak tutaj się pojawia? Hmm. A mak był tak naprawdę, słuchajcie, przy jakichś sprawach z przeszłości, przy przeglądaniu jakichś dokumentów, umów i tak dalej, tu się pojawia przeszłość i ten mak to jest osoba, która w przyszłym tygodniu pojawia się po to, żeby was omotać, żeby was omamić, słuchajcie. Z powodu tego, że wy przeglądacie jakieś dokumenty i powracacie do spraw z przeszłości. Tutaj dokumenty, umowy, papiery jakieś przeglądacie. Tutaj przy tej sprawiedliwości ktoś próbuje was omotać, omamić, słuchajcie, zmanipulować, tak? No ale przychodzi ta sprawiedliwość. Dlaczego? Dlatego, że tutaj była jakaś walka, bardzo możliwe, że z drugą osobą. Tutaj czekaliście na jakieś porozumienie, czy coś z tego wyjdzie, czy nie. Do porozumienia najprawdopodobniej nie doszło, bo doszło tylko i wyłącznie do tej walki takiej z, drugiej oso- z drugą osobą. To jest generalnie pusta walka, która niczemu nie służy, no ale często wszyscy tak robimy, że, że w jakiś sposób tam walczymy o coś gdzieś, tak? I, ale tutaj czekaliście wcześniej na to, żeby było jakieś porozumienie, tak? Nie byliście zadowoleni z tego, co tam się działo, ale czekaliście, no i przyszła ta sprawiedliwość, tak? Czyli tutaj y, sądy, urzędy, wnioski. I jest tutaj dużo komunikacji, czyli wiadomości, które jakby po tej sprawie sądowej od adwokata, tu się pokazuje, e, e, przy adwokacie jest oszustwo, złodziejstwo, przychodzą jakieś wiadomości w przyszłym tygodniu, tak się tutaj pokazuje. Mm, Wiadomości dotyczą jakiegoś mężczyzny na stanowisku i przy tym jest oszust i złodziej. Tak dokładnie. Ale wy macie jakiś plan na przyszłość, słuchajcie, patrzycie, nie dostrzegacie tego, co jest przy was. Jest to spowodowane nową pracą i tak naprawdę praca, która... Tu się pokazuje praca i wejście w, we współpracę. Nowa praca i wejście we współpracę. I to jest, i wy dlatego tak patrzycie w przyszłość, ponieważ to się jakby zadziewa, tak, w przyszłym tygodniu, że wcześniej weszliście, zaczęliście nową pracę, czy zaczęliście współpracę, albo może być jeszcze taka sytuacja, że wy macie tak naprawdę jakiś plan odnośnie miłości, odnośnie swojego życia w przyszłości i to dlatego, że pojawia się, pojawiła się jakaś osoba wcześniej, z którą jesteście. Tutaj pojawia się w ogóle wielka miłość i przy tym pojawia się karta, która mówi o tym, że obydwie osoby jakby wiedzą, że tyle samo trzeba wkładać w relacje, w związek, że trzeba o to dbać. Tak mo- może też być, ale tutaj mamy ten brak finansowy, tak? Macie plan, ale macie brak finansowy z powodu nerwów, jakiejś nerwowej sytuacji, awantury, kłótni, przy podróży. To się zadziało wcześniej, przy podróży, tak? Przy jakimś ruszeniu. Ten rytm może pokazywać też, że było jakieś większe ruszenie do przodu, coś przyspieszyło i przy tym były nerwy i stres, a nawet jakaś awantura i to spowodowało, albo tu była ta podróż i to spowodowało brak finansowy. No ale wy idziecie po zwycięstwo. Czekacie jakby cierpliwie, idziecie po zwycięstwo, bo warto, tak? Bo warto, ponieważ pojawia się karta, pojawiła się karta, że wy idziecie po zwycięstwo i wy, idzie, wy czekacie cierpliwie, bo tu chodzi o dom, o standard życia, o wszelkiego rodzaju dobra, które wiążą się z domem. I przy tym pokazuje się, że zbyt wzię- wiele wzięliście na siebie wcześniej, tak? Przy tym domu, przy tym standardzie fajnym, bo tutaj w tej dziesiątce denarów to mamy i miłość, i uczucia właśnie, i, i standard życia, i pieniądze, i to jest bardzo dobry dom, tak? Który bardzo dobrze jakby funkcjonuje. Przy tym wzięliście zbyt wiele na siebie i czekacie cierpliwie i chcecie iść na pewno, mm, będziecie tutaj walczyć. Ta walka będzie trudna, ale wy będziecie, podejmujecie jakby rękawice i będziecie walczyć. Jaka jest rada dla wagi?
Hmm. Coś cię pcha, żeby podjąć, tu się pokazuje, coś cię pcha, żeby podjąć decyzję przy domu, tak? W tym to jest dom pozorny. Coś cię pcha, podejmij decyzję, jeżeli chodzi o dom, o te pozory, ten dom pozorny, słuchajcie, tutaj się pokazuje. Dom, w którym nie uzyskasz już niczego więcej, nie zdobędziesz więcej miłości, więcej dobrobytu. Podejmij decyzję, wybierz, bo ta karta mówi zdecyduj, wybierz, tak? Bo pcha cię do przodu, ale ta decyzja jest bardzo trudna. Zdecyduj się, tak? Wszystkiego dobrego dla wagi. Psik. I wodnik. Jakie energie dla wodnika na kolejny tydzień? Jaka energia główna? Czym spowodowane? I co się może wydarzyć? Jaka energia główna? No i tutaj mamy, kochani, jeżeli jesteście mężczyzną, no to pokazuje się mężczyzna, który prowadzi firmę i w takiej energii będziecie w przyszłym tygodniu. Będzie to spowodowane tym, że dużo się dzieje w domu, to jeden dom to jest taki wielopokoleniowy, tam się muszą pewne rzeczy zadziać. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, no to tutaj sprawy będą się toczyły wokół tego cesarza, mężczyzny na stanowisku, adwokat, może być lekarz, ktoś w ogóle na stanowisku, ktoś, kto ma firmę. I to będzie tak naprawdę taka energia tygodnia spowodowana domem, wielopokoleniową rodziną, domem o solidnych fundamentach. Tutaj chcecie jakieś pieniążki zatrzymać, macie dużo wiary w to i w ogóle macie, słuchajcie, całkowicie nowy początek w swoim życiu, tak? I bardzo dużo wiary, że wszystko się super poukłada, dużo miłości własnej. Zamknięcie tego etapu. Tutaj są jakieś trudniejsze sytuacje i kobieta, która kieruje się w ogóle mądrością w życiu, tak? Kobieta, która ma jakąś tajemnicę. Może być kobieta, która tutaj przy dziecku ma jakąś tajemnicę. Mm, tu jest zamknięcie etapu, gdzie wy chcieliście zatrzymać jakieś pieniądze, wierzyliście w całkowicie jakiś nowy początek w swoim życiu, mieliście dużo miłości, zamknęliście ten etap. Pozostała tutaj taka sytuacja jakby dziecka nerwowej sytuacji przy kobiecie, która jest bardzo mądra, ale ta kobieta ma tajemnicę, wiecie co? Tu są jakieś, może być też podpisywanie umów. Zobaczmy, dlaczego wy tutaj chcecie jakby pozyskać jak najwięcej pieniędzy, dlatego że jakaś trudna sytuacja, bardzo trudna przy mężczyźnie, który de- był decyzyjny, jeżeli chodzi o finanse, się pojawiła. Bardzo trudna jakaś wiadomość, sytuacja przy tym mężczyźnie dla Was. Dlatego Wy chcecie pozyskać jak najwięcej, zatrzymać jak najwięcej pieniędzy, środków. Czasami jest tak, że chcemy bardzo zatrzymać tą osobę jeszcze, chociaż wiemy, że to jest niewłaściwe. No i tu bardzo dużo wiary mieliście w to, że wszystko się w waszym życiu poukłada, bo przychodziły dobre wiadomości, przyszły do was wcześniej dobre wiadomości odnośnie dziecka, odnośnie tego, że mm, możecie wejść w coś całkiem nowego, zacząć, zacząć uczyć się nowych rzeczy jakby i rozpoczęliście całkiem nowy początek w swoim życiu. Po przejściach, będąc po przejściach, <clears throat> rozpoczęliście całkiem nowy początek i tu pojawia się nowa miłość, wiecie? Całkowicie nowa miłość się pojawiła razem z tym nowym początkiem. Tutaj macie, że byliście po przejściach, ale już wszystko było spokojnie w waszym życiu. Wtedy przyszła do was nowa miłość i rozpoczęliście nowy początek w życiu. Dużo miłości własnej się pojawiło. Musieliście troszeczkę żonglować pieniędzmi albo wybrać drogę swoją w życiu i to wam spędzało sen z powiek. Byliście tacy zablokowani. Mm, czuliście się osaczeni troszeczkę tym, że musicie podjąć jakąś decyzję odnośnie pieniędzy, odnośnie ścieżek w swoim życiu przy tej nowej miłości, ale dzięki tej nowej miłości mieliście dużo miłości własnej. Czuliście się kochani, czuliście się na piedestale, ale wy zamykacie ten rozdział w przyszłym tygodniu. Dlaczego? Bo jesteście umęczeni tak naprawdę. Tu jakiś długoterminowy plan był, wiecie, na zarabianie pieniędzy. Tutaj po- pojawił się mężczyzna właśnie jakiś, który dobrze rokował, ale tak naprawdę jesteście tutaj schorowani, umęczeni tą sytuacją. Tak się pojawia i zamykacie ten etap bezpowrotnie. Dlaczego mamy tego pazia mieczy? Hmm. I tutaj bardzo możliwe, że jest właśnie dziecko, takie rozlatane, to może być nastolatek w ogóle. To dziecko po zamknięciu tego etapu pojawia się dlatego, że tutaj mężczyzna jakiś albo miał rodzinę, hmm, albo był taki nastawiony na fizyczność, jeżeli chodzi o kobietę, albo chciał po prostu żyć po swojemu, tak? Czyli nie wchodzić w jakieś głębsze relacje. Przy tym mężczyźnie jest właśnie wieża. Coś spowodowało, że ten mężczyzna, że to dziecko było ważniejsze najprawdopodobniej od tego mężczyzny. I przy tym jest kobieta mądra bardzo, kierująca się mądrością w swoim życiu. Ona może mieć jakieś tajemnice. Hmm, dlaczego? Dlatego, że ona przeżyła porażkę. Ona będzie się kierowała mądrością w życiu. Tutaj przyszły tydzień się pokazuje, że na końcu pojawia się to dziecko i przy tym jest kobieta, która będzie się kierowała mądrością w swoim życiu. Pewne rzeczy zatrzyma dla siebie, być może w tajemnicy, dlatego że ona chciała kreować swoje życie na nowo, a przeżyła porażkę.
Wiecie, to dziecko być może jest teraz dla niej ważniejsze w przyszłym tygodniu. Porażkę i wiecie co, jeszcze mogło być tak, że ta osoba, ten mężczyzna, bo ta karta akurat nawet leży blisko niej, tutaj słuchajcie jakby, że on co innego mówił, a co innego robił, tak? Tutaj się pojawia taka manipulacja, ale w tej karcie bardzo często jest tak, że się mówi jedno, a robi się drugie, tak? Ale ona ma tutaj bardzo dużo mądrości w sobie, ta kobieta, i tutaj jakby, no przy niej jest to dziecko, tak? Jaka jest rada dla wodnika? Nie miej złamanego serca, bo świat się przed tobą otwiera, masz, tutaj się pojawia ten świat, to są arkana wielkie, że tak naprawdę masz złamane serce, ale nie martw się, ponieważ tutaj w tym, w tej karcie świata są szanse, które się spełnią, jakieś pragnienia, marzenia, które mają, mogą się spełnić w ciągu roku tak naprawdę. I nie martw się tym, dlatego że pewne furtki się dla ciebie pootwierają w życiu i zmienisz to życie, będziesz, dostaniesz w ogóle szansę takie od losu, tak? Dużo rzeczy się naprawdę zmieni na lepsze. Także nie martwcie się, kochani, tym złamanym sercem, chociaż ja wiem, że to takie, wiecie, doradzanie, to, to jak ktoś nie jest w tym bólu, to, to się nie wie, tak? Ale nie martwcie się tak bardzo, dlatego że ten świat się dla was otwiera, tak? Czyli jakieś kontakty, wyjazdy zagraniczne. Dużo może się zadziać w ciągu roku na waszą korzyść. Wszystkiego dobrego dla wodnika. Ups. I do usłyszenia.